Najczęstsze objawy uszkodzenia sterownika silnika. Sterownik montowany w Oplach ze stuszesnastokonnym silnikiem benzynowym szesnaście V o pojemności jeden przecinek osiem litra. Oznaczenie silnika X osiemnaście X E jeden. Problem ze sterownikiem najczęściej pojawia się po nagrzaniu. Wtedy zapala się kontrolka i silnik przechodzi w tryb awaryjny. Niekiedy nawet gaśnie. Gdy tylko auto ostygnie, wszystko wraca do normy. Ale nie zawsze tak jest. Czasami bywa, że usterka pojawia się od razu po odpaleniu silnika i błędy wcale się nie kasują. Najczęstsze błędy, które możemy odczytać po podłączeniu auta pod komputer, to P zero pięćset pięć, czyli sterowanie przepustnicy, brak komunikacji, za wysokie napięcie na przepływomierz i brak temperatury powietrza dolotowego, brak iskry na którymś cylindrze, brak sterowania wtryskiwacza, błąd któregoś z czujników, błąd sondy lambda. Również może zapalić się kontrola trakcji i wiele innych problemów. Pomimo że sterowniki podatne są na różne uszkodzenia, znaleźliśmy sposób na to, by sobie z tym poradzić. Jeżeli nie jesteś pewien, czy twój sterownik jest uszkodzony, zadzwoń do nas lub wyślij go na sprawdzenie. Naprawą elektroniki samochodowej zajmujemy się od lat. Zaufaj naszemu doświadczeniu.